To za jebane k***a. Ja pierdolę. Co ty myślisz, szmaciarzu, że ja tego nie widziałem, tak? Pam, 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 param. Pam, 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 pam! Pam, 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 pam!
The better question is, did you enjoy the dance with him?
Did you enjoy k***a, the dick? Kurwa, spierdalaj mnie, wkurzasz powoli już tutaj. Dobra, widzowie, już czas na pierwszy bonus buy. Musimy sprawdzić formę Kudemona i to wcześniej, przy dobrym saldzie. tysiąc sześćset, no połowę oddał, no gwarancja połowy zawsze jest, no ale co z tego? Ostatni do wyjścia. Szybka akcja, szybka akcja, żeby nawet nikt nie miał czasu zrobić jakiegoś shota tutaj. Z niepowodzenia y, Kudemonika. Żeby w ogóle ludzie nie zauważyli, że graliśmy w Kudemona. Dobra, do trzech razy sztuka i wychodzimy. Dopiero po sześciu spinach jeden. To się nie stało. To się w ogóle nie stało jak coś. What the fuck? Ej! Ej, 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 teraz... O kurwa, ty! dziesięć ka już jest! Prawie. Ej, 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 proszę, błagam, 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 kurwa! Dlaczego nie poszło to dalej? Dlaczego to kurwa nie poszło dalej? Ale jest dobra, jest dobry comeback. Jeszcze jedna wiadomość, bo tam z bunkra ludzie piszą z bunkra, żeby odbanować. Przepraszam za to i tamto, także otwieramy na, chwil na chwilę bunkier. Tu jest bunkier. I przekazuję wiadomość do bunkra. Siema. Okej. Chyba mogę już w tym momencie dołączyć. To jest bonus fotela, ja nie odbieram mu tego. Całkiem nieźle, całkiem nieźle. Oddało za bonus i mamy dwa Wildstormy. Jestem ciekawy, co ten fotel odpalił. Koniec, dziękujemy bardzo. Zabawiłem się ekstra zajebiście. Na pierwszym, na ost- no i koniec, i koniec. Kurwa mać. Ale dlaczego? Przecież to jest tyle... Już tyle razy miałem to. O, poczekaj, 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 poczekaj. To nie jest mało! To nie jest mało! To nie jest mało! Jest! W końcu coś, kurwa! Ja p***le! W końcu szczota, ja p***le! Ale taki za dwa ka, konkret. Sztywniutko, da, jak jesteś sztywny, kurwa, Bart Festival, to daj mi teraz tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt iks, dawaj. To się kurwa nie stało.
Ja pierdolę, ale to trzeba, to, to trzeba mieć takiego kurwa nie farta. To trzeba się nazywać kurwa Galineos. Ostateczny. Ty kurwa pierdolona za w dupę. Ty szmato kurwa ojebałaś mi wszyscy cały hajs. Z tego co dałaś. Czai się jak wąż w pomidorach? <laughs> Kurwa, gdzie ty mieszkasz, że tam węże masz w pomidorach w polu? <laughs> Ja pierdolę. Wąż w pomidorach, uwaga. Zamiast lisa w kurniku jest wąż w pomidorach. Chyba że... Chyba że mnożnik, kurwa. A ty chuj dziadu. Dziad! Mnożnik! Ty... No zobacz, kurwa, i zwykły dziesięć iks by było dziesięć ka. Ja pierdolę. Czemu on nie potrafi? sto złotych. Kiedyś mieliśmy tutaj kurwa bonusy na dwieście, dwieście pięćdziesiąt złotych. Starzy widzowie pamię... Yy... Jest! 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 Kurwa, w tym momencie dajesz mi osiem po pierdolcie. Turbo dawaj na sto złotych. Ty kurwa kręcisz za pięćdziesiąt groszy w domu. Idź kurwa do bunkra, wypij kałuży i trochę się nauczysz tutaj pokory. Jest! Kurwa! Może tej właśnie nuty brakowało, żeby dał tego bonusa. Ty siwy bandziorze! Dawaj! Jest! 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 Będzie dobrze może! Będzie naprawdę może dobrze! Ja p***le! Orzesz ty w cara! Orzesz ty w cara! Należy mi się, k***a mać! Należy mi się! Gdzie jest k***a myszka, bo nie widzę. I co? I co k***a? I co się dzieje? I gówno pieprzona ty. O! O! Ho, ho, ho! Jest! Ile? Ile? Siwy dziad, bandzior grecki, okupantos! To nie jest Max Win Script, ale będzie dobrze. Bum, bum, bum! Baby! Pierwsze P S C dzisiaj losowane, ja p***le. Serio? Pójść przez lunetę. <laughs> Uuuu. O k***a! Leci skater! Leci, widzę go! Leci skater! Dobra, fajnie. Wcześnie, wcześnie ładuję je. Bombka wild i startuj z tym. Jest bombka. Dobra, i co teraz? I co kuźwa teraz? Dziesiątki by od... ładnie. Dziesiątki! Ile to będzie? Dwa połączenie do końca, mam ładuj, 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 sześć siedem ka będzie. Idzie, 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 mówiłem, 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 mówiłem! Dziesięć?
Dycha jest, nie cała. Zajebiście. Polska mafia, Cyberslots. En France, c'est pas meilleur avec la mafia. Tout le monde. <laughs> Je pense que c'est pas mal, le bonus c'est acceptable. A co ja pierdolę? Po francusku tutaj. <laughs> Public provocation. <laughs> Uff, uff, dobry symbol jest. O, ho, ho! Ej! Ile to? Jedna linia, druga linia, trzecia, czwarta, pięć linii gdzieś. osiem ka! Jest! Dwie linie minimum. Ohoho! Baby, ej! Ile to? Najlepszy symbol! Jedna linia, dwie, trzy. Ulala! Trochę mniej linii niż tamten, ale sześć koła znowu? W base game, bez bonusa? Lecimy k***a z tym. Gladiator jest zaufany przynajmniej. Jest, full reel, prawie. Ale chyba odblokujemy mnożnik, tak? Tak jest. dwieście pięćdziesiąt! I mnożnik dwadzieścia iks! dwadzieścia iks! dwadzieścia iks! A nie, k***a, nie odblokowało, ale jestem zjebany, k***a. Ale jestem k***a debilem, pierdolony.